Cześć, która terapia jest lepsza? Indywidualna czy grupowa? Sądzę, że grupowa to meetingi AA z terapeutą. Dla mnie nie ma lepszej, gorszej, czy indywidualna, czy grupowa. Dla mnie jest ta, co działa, ta, co nie działa. Bardziej. Z punktu widzenia mojego doświadczenia i to, co zauważyłem, że to zależy też od człowieka, to zależy też dużo od terapeuty, to zależy też dużo od grupy, która aktualnie jest. Bo to są takie czynniki, które bardzo wpływają. Ponieważ terapia ma najlepszy efekt, jeżeli między terapeutą a pacjentem jest jakaś więź, czyli relacja powstaje i szczerość. I jeżeli ta terapia jest oparta na tym, to terapia ma najlepsze efekty. Zawsze. Nieważne od wiedzy, nieważne co tam mówicie, ale ważne, bardzo istotne jest, żeby była ta relacja razem ze szczerością. Ze